Dzień dobry. Dzisiaj tak krótko, bo no yy, jakieś przeziębienie, ale to tak jak mówiłam, zapewne z tej nieszczęsnej um, no klimatyzacji nieodgrzybionej i ja mam takie właśnie <clears throat> przypuszczenia, że to to zapewne. I tak, tutaj mi przyszłam rano, no całkowicie rano jest. Piąta, szósta, coś takiego. Piękny dzień dzisiaj. Słoneczko, czereśnie. Czereśnie już takie niektóre są fajne. Czerwoniuchne. Mi tutaj ładnie rośnie. Już taki spory jest, no. Pod słońcem, patrzcie jak ładnie. Naciowy. Też trzeba go trochę przerwać, bo tak nie może być. Fasolka mi już ładnie idzie. Tu co mamy? Chwast. Nie się nie da wyrwać. O. Chwast. Już wyszła ta z tymi różowymi. Mm. A tu nie wyszła. Ona ma takie różowe skorupki nakrapiane, ale najbardziej mi zależy właśnie na tej tutaj fioletowej, bo ona jest najlepsza. Tutaj żółta chyba, albo zielona. Ja już nie pamiętam. <laughs> No. Poszło w górę wszystko dzisiaj. Znaczy dzisiaj, no ostatnio po tych deszczach. O, pomidorachy jakie już to są koktajlowe. A ten też jest gruntowy niski. Te tak samo. Wszystko poszło ładnie. Koguty pieją, ale jeszcze ich nie wypuszczam. Dzisiaj zakończenie roku, zaraz muszę szykować Iwka. Tu trochę popieliłam. Ale <clears throat> to nie jest koniec, tylko tam pory odsłoniłam jeszcze tutaj tą cebulę muszę ogarnąć. I no, nie czuję się. Nie czuję się chyba. Dzisiaj sobie chyba poleżę może. Nie wiem. Zobaczymy. Pomidorachy.
Są duże. Podlewałam już drożdżami. Dzisiaj podleję znowu. Yy, muszę ją ogarnąć. I zrobię chyba zrobię chyba znowu te naleśniki, bo są przepyszne. Naleśniki, wiecie, z... O, jaki bzyk. Z rzodkiewką i tym serkiem typu greckiego. Tutaj ładnie, o, poszły też, o, i to ładnie, arbuziki. Pomidorachy już. Takie już, jeżeli to tak można powiedzieć, nie, już. <clears throat> Ten coś ma cały czas te liście takie zwinięte. Nie wiem. Ładnie kwitnie. I teraz mm, będę do każdego drugiego, o, wilk, do każdego drugiego, tu też, po prostu będę yy, drugi sznurek brała. Będę prowadziła na dwa, przynajmniej będę się tak starała, bo tak jak tu, bo tutaj te może niskie też już powycinam, bo jak prze, przeoczę, to później nie jest wskazane, żeby to, przynajmniej w moim mniemaniu nie jest wskazane, żeby to obrywać takie duże już, nie? No, także będę prowadziła na dwa i postaram się któregoś tu dnia, jutro, no to trzeba szybko już drugi, drugi przywiązać. Gardło mnie boli, wiecie. Jakiś stan podgorączkowy mam, ale to tam mam nadzieję, że się, że w, szybko mi to minie. O! <laughs> Piękny, piękny. Mokro ma. Muszę ziemi dosypać, bo to się uklepuje. O, jak idzie do słońca. Dobra. Życzę Wam miłego dnia. Nie wiem, kiedy ten film się wrzuci, bo... Um, no i Iwo siedzi w domu, nie? I ogląda filmy. Gra. Na dworzu też jest, nie powiem. Ale wyczerpał mi... Yy, zrobił mi już limit. <clears throat> I po prostu to wszystko wolniej wchodzi, chyba że na miasto. Na mieście może mi się wgra dzisiaj. To to puszczę i dzisiaj taki filmik cudownego piątku. Piątek to już weekendu początek. <clears throat> O Boże, ile much na mojej sałacie. A czemu to tak? Czemu tyle much tu jest? Trzeba wziąć na śniadanie.
Takie muchy, ludzie. No, trzymajcie się. Kartofelki w tych pojemnikach. No niesamowite są. Już będą zaczynały kwitnąć. O Boże, patrzcie, ślimak na... Na czym ten ślimak jest? Aj. Nie chcę mi się już mówić o ślimakach. No takie ładne są. Ładne. Mam nadzieję, że trochę bulw będzie.